Cześć. Dzisiaj witam Was w takich nietypowych kolorystycznych okolicznościach, a to dlatego, że chciałabym opowiedzieć Wam o serialu. O serialu, na który trafiłam właściwie przez przypadek, dlatego że jedna z moich magistrantek pisze w tej chwili pracę o serialach kryminalnych, o miejscu tych seriali kryminalnych w popkulturze i o naszym stosunku do seriali kryminalnych. No i w związku z tym ja zaczęłam też zwracać uwagę na różne tytuły, które pojawiają się na różnych platformach. I jednym z takich tytułów był tadam! Ultraviolet. Stąd te właśnie kolory dzisiaj za mną. Stwierdziłam, że skoro mam taką możliwość, to tematycznie dobiorę tło do tematu odcinka. Serial Ultraviolet nie jest serialem zupełnie nowym. Pierwszy sezon tego serialu został nakręcony w roku 2017, drugi w roku 2019. No i muszę Wam powiedzieć, że ostatnie 3 dni upłynęły mi na oglądaniu kolejnych, kolejnych odcinków. Połknęłam ten serial niemal w całości. I o ile pierwsza seria podobała mi się bardzo, o tyle druga podobała mi się jeszcze bardziej. Wydawało mi się, że to niemożliwe, bo przy takim serialu, jakim jest Ultraviolet, przy takiej tematyce, jaką proponuję, no to jest dosyć trudne, żeby utrzymać sympatię i napięcie widza przez 2 sezony, a tutaj nie dość, że się udało, to tak jak mówię, w drugim sezonie jest znacznie lepiej niż w pierwszym. I teraz pozwólcie, że opowiem Wam o plusach tego serialu. Oczywiście możecie się ze mną nie zgadzać, oczywiście możecie powiedzieć mi, że ten serial jest głupi, naiwny i w ogóle Wam się nie podoba. Na szczęście seriali na świecie i filmów jest dużo i każdy z nas może mieć swoje zdanie na ten temat. Ja nie ukrywam, że jestem ultrafioletem zachwycona i teraz pozwolicie, że powiem Wam dlaczego. Pierwszym powodem do zachwytów są na pewno twórcy. Reżyserami poszczególnych odcinków tego serialu byli między innymi Jan Komasa, czyli reżyser Oscarowego Bożego Ciała, reżyser Sali Samobójców i Hejtera, ale także Sławomir Fabicki, który jest reżyserem nominowanego także wiele lat temu do Oscara filmu Męska Gra. Być może część z Was ten film pamięta, jeśli nie, to bardzo, bardzo serdecznie polecam Wam jego obejrzenie, bo to jest absolutnie bardzo ciekawe i bardzo wzruszające i mądre dzieło. Pomysłodawczynią scenariusza do serialu Ultraviolet jest Wendy West, która maczała swoje palce między innymi w Dexterze, no więc wydaje mi się, że to jest niezła rekomendacja, chociaż szczerze mówiąc ja za Dexterem jakoś specjalnie nie przepadałam, ale doceniam jakby koncepcję i założenie tego serialu. Myślę, tak jak mówię, że akurat praca przy Dexterze jest niezłą rekomendacją na dalsze życie.
Czemu wcześniej nie było takiego serialu na polskim rynku? Bo on pokazuje właśnie sprawy kryminalne, do których podchodzi się z dystansem, troszeczkę taki komediowy sposób, co świetnie wygląda na ekranie, jest taki lekki, jest dystans do tego, zupełnie inaczej niż chociażby Belfer czy Wataha.
Nie wiem. <laughs> Może to wynika z naszej smutnej polskiej duszy. Nie, żartuję sobie. No, na pewno jakby ci amerykańscy producenci i scenarzyści bardzo kładli na to nacisk, żeby to było lekkie. I co na początku może nam się trochę wydawało jakieś abstrakcyjne i absurdalne, ale potem z każdym dniem przekonywaliśmy się, że to jest dobry kierunek i że być może te historie nie udźwignęłyby tego wszystkiego, gdyby nie miały tego zabarwienia. Więc poszliśmy za tym, co proponowali nam producenci tego serialu i myślę, że słusznie.
Film Ultraviolet, serial Ultraviolet nie jest oczywiście pomysłem oryginalnym. Sam pomysł na scenariusz wziął się z książki The Skeleton Crew, opowiadającej o ekipie detektywów amatorów, którzy zajmują się wyjaśnianiem starych zbrodni. No i w związku z tym już wiecie, o czym jest Ultraviolet. Co ciekawe, jakby ta koncepcja fabularna, która w pierwszym sezonie właśnie rzeczywiście opiera się o taką ekipę detektywów amatorów, którzy chcą rozwiązywać stare zbrodnie. Oczywiście, jak się domyślacie, dość szybko przeradza się to w rozwiązywanie takich zbrodni na już, na teraz, które zaistniały w tej chwili. No i oni w pierwszym sezonie dość mocno pętają się policji pod nogami i właściwie głównie zachowują się tak, jakby chcieli przeszkadzać w prowadzeniu kolejnych śledztw, choć oczywiście udaje im się te wszystkie zagadki rozwiązać. No to bardzo ciekawy zabieg fabularny zostaje zastosowany w drugim sezonie, ponieważ w drugim sezonie oni jakby stają się podporą tych policyjnych śledztw i to policja zgłasza się do nich właściwie w każdym odcinku, aby pomogli im rozwiązać kolejną zagadkę, aby pomogli im znaleźć kolejnego mordercę czy tam kolejnego przestępcę. Kolejnym fajnym aspektem tego serialu jest muzyka. Muzyka, która, jak to powiedzieć, jest nieprzeszkadzająca, jest muzyką w tle, ale ładną, dobrą muzyką. Ja wyczytałam, że płyta ze ścieżką dźwiękową do serialu Ultraviolet zdobyła Fryderyka w kategorii najlepsza muzyka ilustracyjna. Ja szczerze Wam się przyznaję, że nie wiedziałam, że w ogóle jest taki Fryderyk, no ale skoro tak przeczytałam, to tak zapewne jest. I rzeczywiście ja jestem takim człowiekiem, który przy całej swojej miłości do musicali nie Zwraca w pierwszej kolejności uwagi na właśnie tego typu muzykę w filmach czy serialach, a tutaj rzeczywiście ona wpada w ucho, ona rzuca się w ucho, tak byśmy chcieli powiedzieć, nawiązując do frazeologizmu, że coś może rzucać się w oko, tutaj właśnie ona rzuca się w ucho i tak, i rzeczywiście przyjemnie się tej muzyki słucha. Obsada i bohaterowie. No to jest zdecydowanie chyba najmocniejszy aspekt tego serialu. Główną rolę gra tutaj Marta Nieradkiewicz, która jest postacią, która gra postać fajną, ciekawą, interesującą i ona jakby <clears throat> katalizuje te wszystkie wydarzenia, które w serialu się dzieją, ale muszę przyznać, że nie jest moją ulubioną postacią w tym serialu.
Jest 30-latka, około 30 lat ma Ola. Wraca z Londynu po pewnych perturbacjach małżeńskich do swojego rodzinnego miasta, do domu mamy. I jeździ, jest kierowcą, taksówkarką Ambera, czyli Ubera. I pewnego wieczoru staje się świadkiem podejrzanego wypadku na wiadukcie i przystępuje do grupy internetowych detektywów, amatorów i razem z nimi rozwiązuje zagadki kryminalne, których albo policja nie chciała rozwiązywać, albo je zostawiła, albo uznała za nierozwiązywalne, albo no po prostu je porzuciła.
Zdecydowanie taką trójką bohaterów, których ja lubię najbardziej, są bohaterowie grani akurat przez mężczyzn. I dla tych osób, które widziały Ultrafiolet, od razu mówię, nie, nie jest to Fabjański i nie, nie jest to Stramowski. Wcale nie chodzi o przystojnych policjantów, chodzi o kogoś zupełnie innego. Chodzi mi o bohaterów granych przez Wietnamczyka Viet Ando, tak on się nazywa, pewnie źle to wymawiam, ale tak mniej więcej <laughs> się to zapisuje, który gra no, małoletniego, tak powiedzmy, bo 19-letniego hakera, amatora, ale zdolnego hakera, amatora, który kryje się pod pseudonimem absolutnie uroczym, bo nazywa się Piast Kołodziej. Zresztą takich nawiązań właśnie drobniutkich do historii Polski, czy do w ogóle polskiej kultury trochę w serialu można znaleźć. Jest taki fajny odcinek w drugiej serii, w której Piast Kołodziej udaje się do swojego kolegi, również hakera, który nazywa się Mieszko. No i nasza główna bohaterka przychodzi tam do nich, do tego domu, puka do drzwi, a Piast mówi jej: słuchaj, ale Mieszko jest bardzo nieufny wobec obcych i on tu nikogo nie wpuszcza. A na to nasza główna bohaterka mówi: to powiedz mu, że przyszła do brawa.
No i właśnie takie smaczki w dużej mierze robią serial Ultraviolet. On jest właśnie fajny, sympatyczny, wesoły, przy jednoczesnym byciu ciekawym serialem. No więc absolutnym moim ulubieńcem jest Piast Kołodziej, który jest cudowny. Bardzo fajnym bohaterem jest też bohater grany przez Marka Kalitę, który gra takiego byłego rzeczoznawcę, przyjaciela matki głównej bohaterki. To jest bohater taki trochę ciapowaty i ciamajdowaty, ale taki, który potrafi się odnaleźć w sytuacji, potrafi się odnaleźć w tym momencie, kiedy rzeczywiście jest potrzebny. Świetnym bohaterem jest także postać grana przez Michała Żurawskiego. To jest bohater, który w pierwszym sezonie stara się wraz z żoną o dziecko. On jest funkcjonariuszem służby celnej. No i w drugim sezonie to dziecko się pojawia. I słuchajcie, serial w dużej mierze nakręcony jest w taki sposób, że bohaterowie rozmawiają ze sobą przez wideokamerę, przez komórkę. No i w drugim sezonie ten bohater grany przez Michała Żurawskiego ciągle jest z dzieckiem w tym obrazku komórkowym, a to karmi to dziecko, a to prasuje ubranka temu dziecku, a to śpi z tym dzieckiem, a to trzyma to dziecko w chuście, co jest, no, myślę, że fajnym, uroczym jak na dzisiejsze czasy pomysłem, żeby pokazać takiego ojca karmiącego, tak, który no właśnie nie boi się zajmowania dzieckiem i sprawia mu to przyjemność, a przy okazji robi jeszcze coś innego, wykonuje jakąś dodatkową pracę. Tutaj zdecydowanie plus za pomysł takiej konstrukcji tego bohatera. Fajnymi bohaterkami są też youtuberki grane przez Paulinę i Karolinę Chapko. To są bliźniaczki, które tutaj odgrywają rolę właśnie takich osób bardzo dobrze obeznanych ze światem mediów społecznościowych. Dzięki nim wiele spraw, które pojawiają się w serialu, udaje się rozwiązać, bo o tym między innymi trochę jest ten serial, że w dzisiejszych czasach powinny zmienić się metody tropienia przestępstw, powinny zmienić się metody, jakimi poszukuje się ludzi, bo te właśnie bohaterki pokazują w serialu, że nie mając żadnych jakichś szczególnych umiejętności, tak? No one nie są ani hakerkami, ani nie wiem, nie posiadają dyplomów MBA. One są w stanie znaleźć każdego. Każdego, kto kiedykolwiek pojawił się gdzieś w mediach społecznościowych, kto kiedykolwiek pojawił się w internecie, są w stanie rozpoznać człowieka po tatuażu, który ma na skórze, bo są w stanie przypomnieć sobie kreskę danego tatuażysty i po tym tatuażyście odnaleźć tego człowieka.
Uważam, że to jest bardzo ciekawa i bardzo mądra jak na dzisiejsze czasy koncepcja, bo tak, też tak sądzę, że każdego człowieka można dziś znaleźć w internecie. Fajną postacią jest postać grana przez Agatę Kuleszę. Ona gra matkę głównej bohaterki i gra taką osobę, taką rolę, w której ja chyba lubię ją najbardziej, takiej kobiety poirytowanej, trochę zmęczonej życiem, trochę sfrustrowanej, ale właśnie w trakcie serialu ona przechodzi pewną przemianę, ta jej frustracja się trochę odmienia. Ważne jest, słuchajcie, to, że jakby zalążkiem, tak, elementem zawiązującym fabułę tego serialu jest śmierć brata głównej bohaterki, czyli jednocześnie syna Agaty Kuleszy. I ta śmierć tego brata powraca kilkakrotnie w trakcie serialu. Ona, bo oczywiście, no właśnie stąd bierze się też obsesja naszej bohaterki, naszej Oli na punkcie tropienia przestępstw, że ona nie wierzy w to, że jej brat zginął przez przypadek, no i oczywiście obsesyjnie próbuje odnaleźć mordercę tego brata. Czy jej się to uda i czy to jest prawda, że on nie zginął przez przypadek, no to oczywiście nie mogę Wam tego powiedzieć, bo mam nadzieję, że słucha mnie dużo takich ludzi, którzy nie widzieli Ultrafioletu i po mojej dzisiejszej opowieści będą chcieli ten serial zobaczyć. Ważnym elementem, słuchajcie, tego serialu, który właśnie ja też uważam za bardzo wartościowy, jest to, że ten serial pokazuje i kładzie mocny nacisk na pracę zespołową. Pokazuje sens takiej pracy zespołowej i pokazuje, że po to ludzie powinni ze sobą współpracować, że każdy z nich zna się trochę na czymś innym. W tym serialu nie ma właściwie człowieka, który wiedziałby wszystko. Nie ma takiej postaci detektywa, który jest w stanie rozwiązać każdą zagadkę jak Sherlock Holmes, tak, bo siłą dedukcji. Szczerze mówiąc, najmniej utalentowana, chyba w ogóle taka najmniej rozbudowana pod tym względem jest ta główna bohaterka Ola. Ona ma przede wszystkim właśnie być taką postacią, która prze do przodu, która pcha tą akcję i która nigdy nie odpuszcza. To jest jej podstawowa zaleta. Ona po prostu jak się uprze, że tę zagadkę trzeba rozwiązać, albo jak się uprze, że ktoś jest winny albo niewinny, to tak musi być i koniec, tak? I świat musi <laughs> sprawić, żeby jej słowa się potwierdziły. Natomiast dla mnie interesującym jakby elementem tego serialu jest to, że tam wiele rzeczy jest odkrywanych troszeczkę przez przypadek. Tutaj przychodzi mi do głowy taka scena, która właśnie bardzo mi się spodobała. W drugim sezonie jest odcinek dotyczący świata młodych filmowców. To się rozgrywa w szkole filmowej. No i właśnie Sprawa dotyczy bardzo, bardzo znanego reżysera, który z tej szkoły filmowej się wywodzi, który oczywiście zrobił karierę za granicą i przyjeżdża do Polski w odwiedziny. I jest taka scena, w której nikt nie umie, no właśnie, nikt z tej grupy Ultraviolet nie umie wymyślić, no właśnie, o co tak naprawdę chodzi. I w tym momencie córka jednego z bohaterów, Natalia, zresztą była narkomanka, wypowiada takie, zupełnie przechodząc przez pokój, wypowiada takie zdanie: słuchajcie, ale ja tu po nocach nie mogę spać i kilka dni temu leciał taki film i właśnie chyba ten facet, o którym rozmawiacie, jest reżyserem tego filmu, a film był o tym i o tym. No i okazuje się, że to, że film był o tym i o tym i to właśnie ten facet go wyreżyserował, jest takim sygnalikiem do tego, w jaki sposób można rozwiązać tą zagadkę, jakim tropem można pójść do jej rozwiązania. No więc to w tym serialu bardzo mi się podoba, że pojawiają się różni ludzie, którzy dają takie właśnie różne tropy, tropki, elementy, elemenciki, tak, tej układanki, którą trzeba będzie na koniec poskładać. Myślę, że to jest duża siła tego serialu, bo dzięki temu my możemy bardzo łatwo się zidentyfikować z tymi bohaterami. Oni są tacy jak my, my też nie znamy się na wszystkim, my też nie wiemy wszystkiego, ale każdy z nas ma swoje mocne strony i każdy z nas ma takie rzeczy, na których zna się świetnie, no i właśnie i w których czuje się jak ryba w wodzie i na pewno właśnie to one mogłyby być takimi elementami, które my do tych puzli jesteśmy w stanie włożyć. Niezwykle mocnym elementem, dużym atutem tego serialu jest tematyka, jaką porusza. O ile w pierwszym sezonie to jest trochę tak, że no to są takie morderstwa typowe, tak? Jak to w serialu kryminalnym. Ważne jest to, że serial Ultraviolet jest serialem proceduralnym, czyli w każdym odcinku rozgrywa się inna sprawa. Ja szczerze mówiąc wolę takie seriale. Jakoś nie wiem, lepiej mi się ogląda właśnie takie historie, które są zamknięte w granicach jednego odcinka, choć oczywiście takie historie są z zasady bardziej naiwne, tak? Bo są skrócone, muszą zostać do tego jednego odcinka stłoczone. No więc jasne, że to rozwiązywanie zagadek jest trochę mniej skomplikowane niż gdybyśmy śledzili jakąś bardzo rozbudowaną akcję przez kilka czy kilkanaście odcinków. Pamiętajcie, że seriale proceduralne to nie tylko seriale kryminalne, bo takimi serialami mogą być też seriale medyczne, takie jak, no nie wiem, choćby nasze bardzo swojskie Na dobre i na złe. Czyli to jest, jeszcze raz mówię, serial, w którym w każdym odcinku mamy jakby rozegraną pewną historię, która w tym odcinku się zamyka. No i wracając do rzeczy, tematyka ultrafioletu w drugim sezonie drastycznie się zmienia.
Dzień dobry Państwu. Myślę, że to jest nasza wspólna sprawa, to jest nasze miasto i mamy prawo wiedzieć, co się w nim dzieje. Został zamordowany człowiek, członek mojej rodziny, a policja udaje, że się nic nie stało. I nie wiem, czy policja ukręca sprawie łeb specjalnie, czy dlatego, że tak jest po prostu wygodniej, łatwiej.
Góra się wścieka. Jeśli dowiedzą się, że znowu współpracujemy z Ultrafioletem, ja dostałem jasny przekaz. Albo ja, albo oni.
Nie mogę ci pomóc.
No nie.
Ja wiem, że szef mówił, żeby z nimi nie współpracować, ale w tym momencie to chyba jest jedyna opcja.
To ja pomagam ci łapać przestępców, pamiętasz? To mówi pani, że nie jest z policji? No podobno, ale nie dość dokładnie. Ja jestem z grupy Ultraviolet.
I to, że ten serial został nakręcony w 2019 roku, ten drugi sezon został wtedy nakręcony, jest o tyle istotne, że serial porusza bardzo, bardzo aktualne problemy, takie, z którymi mamy do czynienia, takie, które pojawiają się w gazetach, takie, które pojawiają się w telewizji, które pojawiają się w radiu. No i tutaj będę na końcu mówiła o tym, że uważam, że to jest świetny serial do uczenia języka polskiego jako obcego. I to jest między innymi jeden z powodów, dla którego on jest świetny. Nasi studenci, których uczymy, z którymi pracujemy, oni lubią wiedzieć, co się wokół nich dzieje. No a zdecydowanie łatwiej jest nam to wytłumaczyć, jeśli mamy jakiś materiał ilustracyjny. No i niektóre problemy dodatkowo łatwiej jest wytłumaczyć na historiach nieprawdziwych, trochę abstrakcyjnych, a niekoniecznie na historiach konkretnych ludzi, ponieważ no, my jako nauczyciele jednak powinniśmy uciekać, jeśli się da, od wtłaczania studentom czy uczniom naszych ocen pewnych rzeczy, które wydarzyły się na świecie. No i właśnie, czasami łatwiej będzie nam o czymś opowiedzieć wtedy, jeżeli nie będzie to dotykało jakiejś prawdziwej sprawy czy prawdziwej osoby, na której temat my mamy absolutnie własną i swoją opinię. Będziemy mogli się troszeczkę od tego odciąć i uciec. Słuchajcie, w drugim sezonie serialu Ultraviolet pojawia się ruch metoo, pojawiają się problemy z molestowaniem i taką dominacją męskiego świata na wysokim szczeblu. Pojawiają się problemy pseudokibiców i sprzedawania meczów. Pojawiają się problemy z reprywatyzacją, ogromnie żywe wciąż w Polsce. Pojawia się wspomniany przeze mnie już świat młodych filmowców, pojawia się także świat influencerów, patoinfluencerów, youtuberów, vlogerów, czy tam zwał jak zwał. I on jest tutaj pokazany, no tak dość ostro, jednoznacznie, no może nie jednoznacznie negatywnie, ale mocną oceną tego, że no, świat trochę oszalał i idzie nie w tą stronę, w którą powinien. Tutaj w tym odcinku Pojawia się taka historia jakby rywalizujących ze sobą właśnie takich blogerów, youtuberów, którzy no właśnie kręcąc filmiki posuwają się troszeczkę za daleko. No znowu, nie opowiem Wam szczegółów, bo mam nadzieję, że obejrzycie. To jest jeden z odcinków moim zdaniem bardziej udanych, bo no właśnie, serial Ultraviolet opiera rozwiązywanie wszystkich zagadek na mediach społecznościowych, nowych mediach, internecie, komputerze i w dużej mierze wszystko, co udaje się w tym serialu rozwiązać, to dzieje się to dzięki właśnie takim umiejętnościom korzystania i poruszania się we współczesnym świecie. No i dobrze, że ten odcinek pokazuje, że no właśnie nie tylko to jest na świecie ważne, że oczywiście za pomocą mediów społecznościowych i nowych mediów każdego można namierzyć i znaleźć, ale to życie w komputerze no nie powinno być życiem, które odbieramy za prawdziwe. Tutaj też duży plus za no właśnie fajne zbudowanie roli tej youtuberki, o której mówiłam Wam na początku, która jest jedną z głównych bohaterek, tych członkiń grupy Ultraviolet, która jest no właśnie znaną taką youtuberką, influencerką modową, a jednak gdzieś tam w trakcie serialu poznajemy jej historię i dowiadujemy się, że no, życie, które widzimy w komputerze, nie zawsze jest tym, co człowiek ma w sobie naprawdę i jest to właściwie tylko maska, którą pokazujemy na zewnątrz. Pojawia się też w drugim sezonie serialu Ultraviolet problem surogatek, problem handlu ludźmi, problem zbiorowych samobójstw młodzieży, problem Anglików przyjeżdżających do Krakowa na wieczory kawalerskie i roznoszących miasto, czyli wszystko to, z czym na co dzień miewamy do czynienia. Dużym plusem Ultrafioletu są plenery, w których się rozgrywa. W serialu zobaczymy naprawdę piękną Łódź. W jednym z odcinków zobaczymy też bardzo ładny Kraków. Natomiast dla mnie najważniejsze jest to, że ten serial rozgrywa się w realistycznych kolorach. Po zakończeniu ostatniego odcinka włączyłam sobie na chwilę taki serial Zbrodnia, który też można znaleźć na Netflixie, bo tam oglądałam Ultraviolet. No i to też jest serial kryminalny. No i włączyłam pierwszy odcinek, obejrzałam 5 minut i na razie odechciało mi się oglądać, dlatego że serial jest typowym polskim serialem, jest bury, prześwietlony, z takim tym beżowo-brązowo-szarym filtrem. Oczywiście tak, ja sobie zdaję sprawę z tego, że to wszystko jest specjalnie, natomiast szczerze mówiąc, ja zdecydowanie wolę taki świat, jaki pokazuje się w Ultrafiolecie, świat w normalnych, realistycznych barwach, świat, który generalnie jest fajny, szczęśliwy, zadowolony, Kolorowy, piękny, no a to, że dzieją się w nim złe rzeczy, no to tak już jest i tyle. I to jednak wydaje mi się wizja zdecydowanie bliższa temu, z czym mam do czynienia na co dzień, bo tak, mój świat za oknem taki mi się właśnie wydaje. Kolorowy, ładny, żywy, ludzie w nim no nie są właśnie tacy, jak zobaczyłam w tych pierwszych 5 minutach zbrodni, czyli nieszczęśliwi, rozmemłani i zmęczeni życiem. Nie, nie, oni normalnie żyją, kochają, kłócą się, denerwują i rzucają w siebie talerzami, ale właśnie te talerze najczęściej są kolorowe, albo przynajmniej ściany, w które rzucają, są kolorowe, a niekoniecznie wszystko jest szaro, buro, beżowate. No i ostatni plus, o którym chciałabym Wam powiedzieć, no i właśnie, to jest chyba ten element, który jest dla mnie taki ważący, jeżeli chodzi o spojrzenie na ten serial z perspektywy nauczyciela kultury polskiej i języka polskiego jako obcego. Język, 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 którym posługują się bohaterowie serialu. Słuchajcie, w tym serialu, jak na polski film czy serial, wszyscy mówią wyjątkowo wyraźnie. Mówią ładnie, wyraźnie, otwierają buzię, nie memłają pod nosem. Oczywiście zdarzają się tacy aktorzy, którzy trochę memłają pod nosem, bo takim aktorem jest na przykład Bartek Topa. On jest cudowny, ja go uwielbiam, ale czemu nie może otwierać buzi? To jest dla mnie absolutna zagadka. W kolejnych odcinkach pojawiają się też oczywiście, właśnie szczególnie w drugim sezonie już jest to widoczne, gościnnie aktorzy tacy z wyższej polskiej półki. Pojawia się Wojtek Mecwaldowski ze wspaniałym góralskim akcentem, gra policjanta mieszkającego w Krakowie. Pojawia się Paweł Wilczak, który, no właśnie, też memła pod nosem niestety. No ale taka już ich przypadłość i taki już ich urok, można to przeżyć. Natomiast generalnie główni bohaterowie tego filmu mówią bardzo ładnie, mają napisane naprawdę niezłe dialogi, dialogi, które, no, możecie mnie zakrzyczeć teraz za to, wydają mi się dość bliskie rzeczywistości. Oczywiście nie twierdzę, że nic bym tam nie zmieniła, pewnie przy kilku kwestiach coś bym trochę pogrzebała. Natomiast no, w porównaniu z wieloma, wieloma, wieloma polskimi serialami i filmami, to wydaje mi się, że oni mówią naprawdę naturalnie. <clears throat> Na dodatek nie mówią tak, jakby ktoś włożył im w usta czy w gęby nie swoje zdania. No tak, z tego jak mówią i co mówią, jestem zadowolona. Co więcej, posługują się takim językiem, no właśnie, który wydaje mi się językiem bardzo współczesnym, bo ten język jest pełny slangu, ale takiego nieprzesadnego. Pojawiają się w filmie przekleństwa, ale nie w nadmiernej ilości, tylko wydaje się, że jednak w tych momentach, w których no, byłyby one umotywowane i potrzebne. Pojawia się w filmie leksyka specjalistyczna związana z tematem danego odcinka, ale znowu Nie jest ona zbyt duża i nie jest przesadzona. Pojawia się też w filmie dużo słownictwa związanego z nowymi mediami, właśnie z mediami społecznościowymi, a to mówiłam już o tym w filmiku, który możecie znaleźć na kanale, który dotyczy filmu Hater, Sala Samobójców. To jest słownictwo bardzo ważne. Myślę, że tego słownictwa trzeba uczyć i studentów zagranicznych, i polskich studentów, i uczniów. Myślę, że dobrze by było, żebyśmy pracowali nad tym, aby wyrobić powoli polskie nazwy dla wielu angielskich słów, które no właśnie w tym świecie mediów społecznościowych funkcjonują. Ja w swojej książce Liczna Banacha, którą pokazywałam właśnie tam w odcinku o hejterze, proponuję takie ćwiczenie, przypomnę Wam je, w którym, no właśnie, trzeba poukładać słowa, które są tam zebrane, więc można z takiego gotowego ćwiczenia możecie skorzystać, przypasować je do odpowiednich mediów społecznościowych czy do odpowiednich portali internetowych i później zaproponować polskie odpowiedniki dla słów, które, no właśnie, których używamy na co dzień, a które polskimi słowami nie są. Jak byście nazwali po polsku youtubera albo patoinfluencera? No to jest właśnie, to jest zagadka dla Was. Więc, no co, chyba tyle. Mogę Wam życzyć miłego oglądania. Niech Wam się ten ultrafiolet podoba, tak jak mi się podobał. No naprawdę, tak, to tak, mogę się przyznać, że jestem zachwycona. Mało bym w tym serialu poprawiła, mało bym zmieniła. Bardzo trzymam kciuki za to, żeby powstała trzecia seria. Mam nadzieję, że będzie. Wyłączam już mój ultrafiolet, bo pewnie oczy Was bolą. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.